No elo, ja jestem s00pcan, a dzisiaj przedstawię Ci 10 faktów i ciekawostek o SpongeBobie. Jeżeli Ci się spodoba, zostaw lajka i suba, a my przechodzimy do odcinka. Ciekawostka pierwsza. Oryginalne nazwisko SpongeBoba brzmiało SpongeBoy. Ciekawostka druga. Nowo odkryty grzyb został nazwany po SpongeBobie. Naukowcy z San Francisco State University ochrzcili nowy gatunek grzyba Spongiforma w 2011 roku ze względu na jego podobieństwo do gąbki morskiej. Ciekawostka trzecia. SpongeBob nigdy nie zda egzaminu na prawo jazdy, bez względu na to, ile razy spróbuje. Ciekawostka czwarta. SpongeBob jest oburęczny, co oznacza, że potrafi pisać obiema rękami. Ciekawostka piąta. SpongeBob posiada 27 otworów w swoim gąbczastym ciele. Ciekawostka szósta. Śmiech SpongeBoba oparty jest na dźwięku wydawanym przez delfina. Ciekawostka siódma. Fikcyjne miasto, w którym mieszka SpongeBob, nazywa się Bikini Bottom. W serialu pokazano, że znajduje się poniżej prawdziwego miejsca, atolu Bikini, który jest dawnym poligonem jądrowym, który do dziś nie nadaje się do zamieszkania. Ciekawostka ósma. Mimo że SpongeBob mieszka w morzu, to nie potrafi pływać. Ciekawostka dziewiąta. Ulubionym kolorem SpongeBoba jest beż, a jego ulubiony smak lodów to wanilia. Ciekawostka dziesiąta. SpongeBob był pierwszą kreskówką na Nickelodeonie, która miała ponad 200 odcinków. To by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka i suba. W opisie macie Discorda, na którego też zapraszam. Do następnego i yo!